W świecie owładniętym przez Minecraft i żebraczy o łapki srapki pojawia się ktoś, kto na zawsze usunie gówno torujące drogę ludziom, którzy robią coś naprawdę dobrego. Przed wami. Cześć, witajcie po jakże dramatycznym intrze. Dzisiaj zagramy sobie w gierkę pod tytułem Super Mario Bros. Z roku 1985. Tak, stara gierka, wydana na automaty do gier przez firmę Nintendo. No, tak trochę o grze. Więc zacznijmy. Mamy 3 życia na przejście wszystkich 8 światów, więc nie będziemy się ociągać. I czas leci. No właśnie. Tak. <laughs> Dynamiczny soundtrack. Tak. O, dzięki. No. Co do sterowania trochę chodzi topornie, ale można się przyzwyczaić. Domyślnie sterujemy strzałkami prawo, lewo i do dołu, żeby kucać, oraz kropka i myślnik do skakania i strzelania fireballami. No, dobra. Nie bierzemy kwiatka już. No i tak. Pomyślicie, czemu, znaczy pomyślicie, osoby, które oglądają ten filmik pomyślą, czemu nagrywam tak starą grę, dlaczego nie nagrywam Minecrafta jak normalni ludzie. Otóż już od kilku dni chodziła za mną gra, którą pamiętam, a jednak nie mam już możliwości w nią zagrania, ponieważ no, dajmy na to już musiałbym kupować jakiegoś, no, musiałbym kupować podróbkę PlayStation, czyli FanStation, plus jakieś kartridże, które by w ogóle nie wiadomo, czy by jeszcze działały. Tak więc postanowiłem, że po prostu poszukam w internecie, czy jest dostępna wersja Mario na PC, ewentualnie jakieś programy. I tak znalazłem. Linki potrzebne do odpalenia gry będą w opisie. Żeby odpalić oczywiście grę, potrzeba specjalnego programu, który waży zaledwie 1 mega. Plus jeszcze gra też 1 mega, więc to no Uff. Więc to jest naprawdę mało, a tak, no cieszy, no. Osoby, które już grały w tą grę, przypomną sobie stare dobre czasy, a osoby, które jeszcze nie grały w to, mogą spróbować i zasmakować czegoś, co w dawnych czasach było po prostu jakby magią. Wszyscy przy tym siedzieli i no life'ili przez długie godziny. Dobra, trzeci świat. Nie będę się tutaj wysilać, żeby te wszystkie pieniążki zebrać, bo to by mi zbyt długo zajęło, a myślę, żeby to jak nie w jednym, to w dwóch odcinkach nagrać. Tak. Ale tak, to jeżeli będziecie sami przechodzić, możecie sobie wszystkie te znajdźki wystukać. Oj, o właśnie. Tak jak mówiłem. Sterowanie. No nic. Chodź tu, grzybku. Ups. Dobra, dawaj, dawaj. Powoli. Grzybek, łap go. Dobra. Uff, dobra, dawaj, dawaj. Skok życia, skok życia, skok wiary. Latający żółw, który ma nikczemne zamiary wobec świata Mario. Dobra, cyk. Dobra. No nie chwaląc się, albo chwaląc się. Ja specjalnie nie odpalałem jeszcze tej gry wcześniej, przed nakręceniem tego filmu, ponieważ... O właśnie, wow. Dramatyczna muzyka. Tam, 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 tam. Po to, żeby mieć taki jakby przedsmak tego, co mnie czeka. O fuck. O fuck. Fuck, jestem obesrany, jakbym grał w Silent Hill. <laughs> Znaczy, cholera. Ups. Fucking bitch.
Ja mam to przejść? Przejść po tym? Okej, boss. Nie wiem, co mam z nim zrobić nawet. Idę stąd. Wow. Wow. Thank you, Mario. But our princess is in another castle. <sighs> Aha. But your princess is in another castle. Można się było tego spodziewać. No, może będzie ten kwiatek, który... Aż, kurde. Wow. Dobra. Przyjmę to z honorem. <laughs> Wow, co to? Aha, ukryty świat, tak? Tu. Dynamiczny soundtrack. Tu. Aha, tylko te pieniążki można zebrać. Dobra. Wow. Widzicie to, co ja? Widzicie to, co ja właśnie. Boże. O, cyk. Cyk do zameczku. Jak widzicie, zmienia się otoczenie. Dodali drzewa, tak. Zaiste brzuski. Sądząc po kolorze kory. I tak. O, sekwencja przejścia na kolejny poziom. Wow. Super. No, tylko jak to zrobić, żeby on popłynął? Aha. Dobra. Patrzcie, cyk, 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 cyk. Och, tego mi było trzeba już od dawna. Mario. A! Cholera jasna. O! Zostało nam jedno życie. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że będę musiał robić cięcia. Muszę być bardzo ostrożny.
Fuck, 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 fuck. Nie mam żadnego paska tego z tlenu. O, fuck, fuck, fuck. O, cyk. Powinni dawać chociaż jedno życie dodatkowe w każdym poziomie. To tak nie może być. Bo w sumie to jest chyba nie do przejścia. Trzeba mieć naprawdę dobrego skilla, żeby to przejść. Na trzech życiach. Dobra, witam was po krótkim cięciu, ponieważ właśnie na tej mapie zginąłem i tak, musiałem wszystko przejść od nowa, miałem jedno serce, nie zapisałem sobie gry i to było dramatyczne dla mnie, bo musiałem wszystko przejść od nowa, wszystko to samo. I tak, ponieważ wszystkie moby pojawiają się zawsze w tym samym miejscu i nie ma tak, że jest jakaś różnorodność, nie. No niestety, ale zapisałem sobie grę, teraz mam już dwa serca, więc jakby co. I tak, no, to jest chyba ostatnia już plansza, czy poziom, jak kto woli. Tak? No. Dobra. Po jakże dramatycznym game over będę musiał zrobić drugi odcinek, gdyż nie mogę tego tak rozciągać, <laughs> rozcieńczać, chciałem powiedzieć, rozciągać na 20 minut, gdyż wrzucałoby mi się to z 2 dni. Niestety bardzo słaby internet. Tak, i no cóż, no do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie. No i chyba to wszystko. Tak, no to trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć!